Cześć, jak się macie, ludziska? Nazywam się Weza i zapraszam do Kraven Manor. Ja w tą grę grałem kiedyś, ona była u mnie na kanale i nagrałem jeden odcinek, lecz w tamtym czasie nie miałem czasu, żeby nagrać reszty i o tym zapomniałem, więc tamten odcinek został usunięty, ja w sumie nawet nie pamiętam, co się działo, więc będę zaczynał, można powiedzieć, od początku. Um, e, blablabla. Mniej więcej pamiętam, do którego momentu doszedłem, więc wam powiem oczywiście, więc chcę, żebyście teraz ze mną poszli, żebyśmy I chcę, żebyśmy przeszli przez tą przygodę razem, żebyśmy to wszystko po prostu przetrwali. Zapraszam do Kraven Manor, więc jesteśmy w grze. Jesteśmy w grze i tutaj mi pisze, żeby kliknąć E, żeby sprawdzić niektóre rzeczy. Um, tak jak mówiłem po raz pierwszy, grafika jest całkiem dobra. Ta gra została stworzona na silniku e, U D K, czyli wiecie, Unreal Tournament, takie rzeczy, nie? Mogę to wejść? Nie mogę. Więc mamy tutaj pewne rzeczy. E, brązowy ornament. A puu, gra wygląda ślicznie. Gra jest naprawdę piękna. Co mogę powiedzieć? Nie mogę nic więcej powiedzieć. Tu jest... Aha! Czyli tu musimy coś włożyć. Tylko gdzie ja to znajdę? Eee, szej, kurde, ja gram. Mogę cię wziąć przynajmniej? Nie mogę. A, fajnie, rzeczy mogą być podnoszone. Nie mogą być rzucane, ale co tam. Ale... Eee, bla, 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 strange books on the shelves. Nie ma problemu, to jest dla nas, to jest dla nas pestka. My w takie rzeczy... Spaj! My w takie rzeczy graliśmy już przedtem, to nic naszego, to nic nam nie jest straszne, prawda? Więc... Um, krzesło, co ty tu robisz? Wchodzimy do tego pokoju tutaj. O, to mi się zaświeciło. Cold room, coś tam, coś tam. Dlaczego to się świeci? Przecież tu nikogo nie powinno być! Ej, rzeczywiście, to się świeci. Co się dzieje? Teenager, która się nazywa Marjorie Hepeczkdert. Eee, Miracles. Dużo pajęczyn. Yy. Yy. Ja mam latarkę! Od razu lepiej. Od razu lepiej, dziękuję bardzo. E, bardzo ładnie wszystko jest wygładzone, żeby, żeby grafika oczywiście się jak najlepiej prezentowała. Jesteś czymś? A ty? Dobrze. Mogę przenosić niektóre rzeczy.
Co? Co? Pan, pan, pan by chciał coś powiedzieć? Dobra, więc to są... Mogę wam powiedzieć, że to są pokoje. Co ma być? Co ma wszystko znaczyć? Co, co, co jest? Co ja... Co? Gdzie ty jesteś tutaj? To są pokoje, dobra? I teraz jeżeli wyjdziemy tutaj... No już, cicho. Tego nie pamiętam. Tu się zrobiło dziwnie. Tu się zrobiło bardzo dziwnie. Gdzie jest to? Ej! Gdzie to jest? Aha, tutaj. Dobra. I teraz mi się zrobiło... Właśnie to. Więc budujemy sobie dom, nie? I po prostu szukamy, gdzie to, gdzie ten pokój ma być. Ja, o ile pamiętam, powinien być gdzieś z tej strony. God damn it. Właź z powrotem. Ech, nie słuchają się mnie. Więc rotatujemy drugą stronę, dobra. Więc nie z tej strony, z tej strony. Proszę. I teraz pokój po prawo powinien nam się otworzyć. Otworzył nam się? Tak. Widzicie tą małą linię? Tam się ciągnie, tam ciągnie. Więc musimy iść. Ja ogólnie mogę wam powiedzieć, że jedną rzecz, której się naprawdę najbardziej boję w grach horrorowych, to manekiny. Zresztą mi się wydaje, że dużo osób się takich rzeczy boi, po, po, ponieważ, ponieważ manekin stoi w większości gier, jeżeli macie manekiny, nie wiecie, jak one działają, nie, nie wiecie, na czym polega, jaka jest mechanika. To jest, to jest bardzo trudne do ogarnięcia i jeżeli masz potwora, to naprawdę potwór cię goni i, i potwór znika, nie? Tak jak miałem w, kilka, w kilku grach. A manekin stoi i nie wiem, czy mam się, czy mam się na niego patrzeć, żeby się nie ruszył, czy, czy działa jak S C P, czy on po prostu stąd znikąd zacznie się ruszać i mnie gonić, czy, czy on po prostu będzie się tak... Zapisało się, dziękuję. To ja pamiętam, będzie ten skurczybyk manekin. Ja go nie lubię. Hej, robaczki. A, bla, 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 bla. Lord Kraven. A, widzisz, to Lord Kraven. Co? A, okej. Mamy wszystko zrobione. Dzień dobry. Ta gra na... On tam był. On tam skurczybyk był.
Okej, okej. <laughs> Okej. Nie, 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 nie. To jest dobrze. To, to właśnie tak ma być. Ja to wszystko mam zaplanowane i w tych grach właśnie o to chodzi, że ma być wszystko zaplanowane. Łyżko, gdzie jesteś, gdy cię potrzebuję? Tu jest fotografia. Metalworks, Kraven Metalworks, osiemnaście pięćdziesiąt siedem. Okej. Bardzo dobrze ubrany, pan w latach czterdziestych. Co ja tu robię? Co ja robię ze swoim życiem? Ha? Co ja robię ze swoim życiem? Cholera jasna, gram w jakieś manekiny, co mnie gonią, chcą mnie zabić, kurde! I... Dobra, może mogę to przesunąć? Nie? Widzicie, ja powiedziałem, że ja nie pamiętam. O! O! Wino! Wino? Robaki? Ro robaki! Gdzie, gdzie, gdzie? Robaki! Nie zostawiajcie mnie! Uuu. O, to jest dziwne. Więc ktoś się boi, ktoś się boi. Hej! Um. Ej, ej, ej! Stój! Nie, nie! Nie, nie get out! Nie get out! Tu powinna być gdzieś wajcha. Ja pamiętam, tu wajcha była gdzieś. Czy mam gdzieś indziej iść po wajchę? Halo? Hello? Hello, kurde. Przestań! Nie ruszaj się. Stój jak stoisz. Nie chcę cię, nie chcę nic zrobić głupiego. Zapal to! O, wajcha, wajcha, wajcha! Okej, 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 okej. Mam drugi pokój. Mam drugą rzecz. Mam drugą, mam drugą rzecz. Ja, ja nie... Hmm? Tak ma być? Co? Get... Co? Aha, tu pokój zniknął. Uff. Czy dobrze. <laughs> Nie to, że się boję, wiesz. Ale się boję. Okej, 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 nie ma co się martwić. Teraz szukamy tego pieprzonego wyjścia, które jest zapewne zaraz za rogiem. E, wyjście, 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 gdzie to wyjście? Gdzie to wyjście? Wyjście jest na pewno nie tutaj! Kuźwa, gubię się, manekiny mnie gonią. Dobra, tutaj wychodzimy, tak, tak. Nie męcz się, nie męcz się, głupi jesteś. Spoko, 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 spoko. Oh.
Wszystko jest zapalone, spokojnie. To nie było tak źle! <laughs> Haha! Nie było źle. Bałem się, ale, ale już się nie boję. Ogólnie manekinów się boję najbardziej. Zresztą tak jak wam już mówiłem. Więc okej. Dlatego, dlatego w tą grę... Mi się wydaje, że to był jeden z powodów, dlatego się bałem bać... Dlatego się, dlaczego się bałem grać w tą grę. Ponieważ wiem, że... Dobra, gdzie był drugi? Tutaj chyba był gdzieś, nie? Czy tutaj? Czy tutaj? Może i tutaj! Dlaczego się bałem, ba-, dlaczego się bałem grać w tą grę? Jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Więc teraz ten pokój prowadzi dotąd! Ale ja tu byłem przed chwilą. <laughs> E, może zwiedźmy inne pokoje. Co może zamienię to w inny pokój, co? Co jeżeli ja ten pokój zamienię na to? Ha? Co wy na to, co? I pójdziemy wtedy w którą stronę? Tu, spoko. Ta gra! Ta, ta gra, ta gra jest, jest interesująca. Zablokowany. Dzień dobry! Dzień dobry! Ja, ja, uu. Hello! Jak się ma? A ty jesteś facet? A to nie. To leż sobie. Leż sobie, leż sobie, leż sobie. Ty jesteś... Aha, wire i tam jest... Ja nie lubię tej gry. Dobra. Co się dzieje? Ja tych rzeczy nie pamiętam, jak pierwszy raz to grałem. A, blurry photos despite six men. Sześć facetów i jedna kobieta. Tańczą dookoła jakiejś, jakiejś, jakiejś globa jakiegoś. Wydaje się, jakby to było w, tam gdzieś u góry. W... Ej, czy też macie takie wrażenie, że nie chcecie w tą grę grać? czterdzieści osiem zero dwa. Yo! To jest jedna, jedna kobieta? Czy, czy ty jesteś jedną kobietą? Odpowiadaj! Okej. Okej, to nie jest straszne. Ej, dobra, ale gdzie jest ten kawałek, którego szukam? To nie jest śmieszne, ale ja szukam kawałka. A, War Miro, Hatred, Serial. Jakie serial? O co ci chodzi, człowieku? A, tu wszystko znalazłem, wszystko szukane było. Dobra, tu nie ma drzwi, tu są podłogi, ściany, kuźwa! Może, może gdzieś...
No nie ma, nie ma tutaj nic. Będę musiał szukać dalej, trudno. Wygląda na to, że przyszedłem tylko, tylko, tylko żeby się, żeby się przestraszyć. Tylko o to chodzi. Gdzie są drzwi? Tam powinny być drzwi. Oczywiście, że się drzwi zamkną za mną. Oczywiście, że wszystko się zamknie. No oczywiście, przecież to jest normalna rzecz. Wow. Hej! Hej, jak się masz? Hej, wyglądasz bardzo ponętnie. Dzisiaj, wyjątkowo. Arr, tygrysie. <laughs> Wow! Nie! Wow, nie, nie, nie! Nie, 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 nie! Spierdalaj, spierdalaj! Nie, nie, nie! Ja mam tutaj dużo do życia, do życzenia mam. Powinny być drzwi. Spieprzaj! Wow! Wow! O! Tam są drzwi, tam są drzwi, tam są... Cholera, to były drzwi, ale tu mam ważniejszą rzecz! Coś się stało. Dobra, poniosłem wszystko. Wszystko poniesione. Gdzie jesteś, sukinkocie? Zabiję cię! Mam cię ściągnąć? Mam cię... Mam cię ściągnąć! Dobra, to pociągnięte. Tam drzwi otwartnięte. Więc e, idziemy tu. O, jest kawałeczek. Ale mam tu jeszcze inne rzeczy? Mam coś jeszcze? A, ciężko komentować, kiedy naprawdę się boisz. Spokojnie. Zajebiście. Drzwi otwartnięte. He, he, heszki. Ha, ha, ha. Kto jest mistrzem parkietu? Kto jest mistrzem gier? To Weza, to Weza. On dobrze to wie. Ty wiesz, ja wiem, że gram najlepiej ja. Uh, uh. Dobra, już koniec śpiewów. Wiem, że śpiewam najlepiej, ale co zrobię? A, tam było, tam było w skrzyni były zdjęcia i mówili coś, że gdzieś na górnym parkiecie coś tam. Czy może z tej strony? Co na to? Albo tutaj, z tej strony, co? Aha, czyli tylko tu mogę się łączyć? Słyszałem to ze złej strony. No jasne, jasne, że słyszałem to ze złej strony. Jak można mieć słuchawki źle założone? Ugh. Dobra. E, ja to zapiszę może. Mam tutaj czas, mi się skończył w zegarku. Więc dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, kliknijcie fajnie, skomentujcie, jeżeli chcecie więcej takich odcinków. E, zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. E, no, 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 to jakby co, to trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!